Ostatni filmik z przygody. Teraz będę wyjeżdżać, na wprost jest droga, jak się jedzie na Wrocław. I tutaj są te różne górki, nie pagórki i te różne takie tam cuda, dupery. No, więc ten. Teraz będę się kierował na Dzierżoniów. Główną drogą niestety będę musiał jechać, bo inaczej się nie da. Ale będę mógł wrócić przez Roztocznik, jak będę chciał. Ale no... Ja jestem cały z błota, proszę zobaczyć. A, i chciałem pokazać, jakie błoto jest. Tutaj widać ślad opony mojego roweru. Błoto jest na tyle głębokie, że zamacza całą tą oponę jakby. Chodzi mi, że dotąd. No. Dętkę jakby. No. No, to byłoby na tyle. Jest godzina szesnasta czterdzieści cztery, więc no siedemnasta piętnaście będę w domu. Jak to schodzi ten czas, masakra. Ja widziałem, że nie zaliczę tego masywu, ślęży i, i tego, i tych, i tej tam reszty. Że to się nie uda. Bo to jest masakra, jak to się długo jedzie. Przez las wszystko poraz, pozarastane. Jest niby zielony szlak. No to prowadzi gdzie indziej. Nie na tej drodze, a zielony na mapie jest niby gdzie indziej. No. I teraz przeprawa po błocie. No, masakra. Wszystko. No i przygoda jest. Rower to jest błota do mycia, ubranie, wszystko, buty tym bardziej, do wysuszenia. I ja muszę od razu się wykąpać, trzy minuty bez płynu, bo jest tragedia. I tak po wyprawie muszę robić. No nie da rady inaczej. Tak to wygląda. Jest super. No. Wcześniej się nastrachałem, myślałem, że w lesie zabłądzam, ale dobra. No dobra, no to. Elo. Ja cię kręcę. No, przez Dzierżoniów sobie pojadę. No i no, do Bielawy. Tak? No tak, albo przez Roztocznik, żeby gównem nie jechać. Bye. O.